Hej, w dzisiejszym filmiku e, chciałabym Was zaprosić na filmik z takimi moimi nowościami, e, które dostaliśmy na śniadaniu blogerów Warsaw Fashion Weekend. Na samym początku chciałam powiedzieć, że nagrywam e, nową kamerą, kupiłam e, sobie nową lustrzankę, także jeśli będę patrzyła tutaj tak w bok, e, to przepraszam, bo tym razem kupiłam już taką z podglądem, więc będę siebie widzieć. Także za to chciałabym z góry przeprosić, bo wiem, że czasem może się tak zdarzyć, bo już nagrywam jakiś tam filmik. I chciałabym Wam powiedzieć troszeczkę o śniadaniu blogerów, na które zostałam zaproszona. Jest to już moja, pamiętam, trzecia, chyba już trzecie moje śniadanie, na którym byłam. Albo czwarte, chyba trzecie. I właśnie jest to takie śniadanie poprzedzające imprezę Warsaw Fashion Weekend. Tutaj akurat było one dwa tygodnie przed Warsaw Fashion Weekendem, więc ten Warsaw Fashion Weekend niedługo się już pojawi, kolejna edycja. Tym razem jest on pod, y, zrobiony pod ambasadą Szwajcarii i będzie właśnie on w sali Expo. Czasami był w Soho, czasami w Expo i y, dowiedzieliśmy się na takim śniadaniu, y, jakie będą pokazy, jacy będą projektanci, jak się zapowiada tegoroczna edycja. Odbyło się to śniadanie y, oczywiście w Warszawie, w hotelu Bristol. I chciałam Wam pokazać, jakie dostaliśmy od y, sponsorów tego śniadania prezenty, bo wstawiłam zdjęcie na Instagrama i na Facebooka i bardzo, bardzo chcieliście, żebym nakręciła taki filmik, więc chciałabym to zrobić dla Was. Także od razu zaznaczam, że to nie ma na celu jakiegoś chwalenia się, tylko po prostu pokażę Wam moje różne nowości. No i między innymi takie niektóre jakieś kosmetyczne, więc coś o tym powinno się pojawić na moim kanale na pewno. A więc pierwszą paczką są to kosmetyki z Tołpy. Tutaj mamy taką reklamówkę dosyć, dosyć dużą. No i co tutaj mi się na pierwszy rzut oka nawinęło? Tutaj mamy taki balsamik chyba, nie zaraz sprawdzę. Tołpa Spa Eco Relax odprężający krem serum do masażu, modeluje i ujędrnia ciało. Tutaj jak czytałam wszystkie rzeczy, to po prostu one są do skóry wrażliwej, więc jak najbardziej się nadadzą. I tu co mamy jeszcze napisane, jest on z naturalnymi olejkami, drzewo sandałowe, cedr, cytryna, paczula, bergamotka. Także tak widzę, jakoś fajny chyba skład ma. E, kolejną rzeczą jest to y, żel pod prysznic ujędrniający Tołpa Botanik, dąb paragwajski. Teraz zobaczymy, jak pachnie. Taki dosyć przyjemny ma zapach, troszeczkę mi się z gruszką kojarzy, nie wiem czemu. I tak to wygląda.
Kolejny jest to krem do rąk Czarna Róża, Tołpa Botanic. Jest to krem kokon do rąk, odżywczy. Teraz, o Jezu, jak ja to odkręcam, te wszystkie produkty. Też ma bardzo fajny, przyjemny zapach. Kolejnym produktem jest to produkt Tołpa Dermobody Nutri S S, krem opatrunek regenerujący. Czyli taki na zimę akurat do suchej skóry, jak znalazł. Kolejny jest to Tołpa Dermobody Nowa, odnawiające mleczko regenerujące. Poprawia koloryt, odżywia naskórek o dwadzieścia procent, wygładza, nawilża i uelastycznia. Także też taka fajna nowość. Tutaj mamy płyn micelarny Tołpa Dermoface. Łagodny płyn micelarny do mycia twarzy i oczu. Wiecie, że ja mój ulubiony z Biedronki używam cały czas, ale myślę, że fajna nowość i yy, z chęcią go przetestuję. No i ostatnimi produktami z Tołpy będą to maseczki. E, tutaj mamy e, Tołpa Dermoface Hydractive. Mm, maska kompres nawilżająca, odprężająca na twarz i pod oczy. Dalej z tej Hydractive, Hydractive serii mamy jeszcze maska peeling hydroenzymatyczny na twarz, szyję i dekolt. I kolejna jest to Tołpa Dermoface Lipidro. Maska kokon odżywczo-regenerująca na twarz, szyję i dekolt. Kolejna Tołpa Dermoface Strefa T, to coś dla mnie. Maska peeling żel cztery w jednym, oczyszczająca, matująca, dokładnie oczyszcza, usuwa zdrogowaciały naskórek, normalizuje wydzielanie sebum. To myślę, że super się sprawdzi u mnie. Także jeśli chodzi o tołpę, to właśnie by było na tyle. Także widząc te rzeczy z tołpy, wydaje mi się, że tutaj jest dużo takich do ciała, nawilżających, do cery wrażliwej, także bardzo z chęcią, chętnie je przetestuję, więc e, myślę, że możecie się spodziewać jakoś niedługo e, jakiejś recenzji niektórych z tych produktów. E, jeśli chodzi o kosmetyki, kolejny jest to oriflame. E, no i w Oriflame dostaliśmy mm, taką serię nową. Tak mi się wydaje, że to jest nowa seria. Seria się nazywa My Red. Tutaj akurat mamy zapach w takiej czerwonej buteleczce, eleganckiej, troszeczkę ze złotymi zdobieniami. E, no i ten zapach, szczerze mówiąc, mi się niezbyt podoba, ponieważ jak wiecie, ja lubię takie swoje owocowe, a ten na pewno owocowy nie jest. E, także to co kto lubi. Do tego z tej samej serii jest balsam body cream. Właśnie myślę, że też jest perfumowany. My Red.
E, dalej jest taki Lip Impact z Oriflame'u. Electronic Red, e, to jest kolorek. I ja w tej chwili mam go na ustach i bardzo mi się spodobał. E, użyłam go tylko raz, ale powiem Wam, tak, tak to wygląda. E, powiem Wam, że naprawdę jest e, świetnie, nie podkreśla skórek, a ja mam z tym zawsze problemy. Fajny daje kolor, tak mi się wydaje. Napiszcie mi na dole koniecznie w komentarzu, czy mi pasuje. E, no i do tego jeszcze mamy jakąś czerwoną pomadkę z More by Demi. W fajnym, takim eleganckim, złotym opakowaniu. Na początku nie mogłam, szczerze mówiąc, wyczaić, jak to się otwiera, a tu po prostu trzeba kliknąć. Jest tutaj zamknięta, tutaj się klika od dołu i tak to wygląda. Już w takim czerwonym kolorze widzę, coś tu się ukruszyła, ale zobaczymy, zobaczymy, jak będzie się prezentować. E, kolejny, kolejny produkt. Aha, tutaj już jeszcze jest błyszczyk z tej serii Very Me Mirror Glass. Nie jestem fanką błyszczyków, ale sobie spróbuję. E, no i jeszcze dostaliśmy e, bogaty balsam do, do dłoni Rich Balm z Pat and Rub. Jeszcze go nie otwierałam, więc nie wiem, jak on e, pachnie. Już Wam opowiadam, co jeszcze znalazłam. E, dostaliśmy taki e, fajny kubek z fajnym napisem Plan żyć długo i szczęśliwie, taki czerwony. E, więc tak. Dostaliśmy również e, koszulki z La Bohemii, e, sto procent cotton. Znaczy to są koszulki e, charytatywne, także coś takiego. Kolejnym partnerem e, był sklep Molton. E, był taki mini showroom rozstawiony z tymi ubraniami i jako że to jest polska marka, bardzo się zaskoczyłam, nawet miło i nawet fajne rzeczy mają. No niestety ceny są dosyć drogie. No i tutaj dostaliśmy taką bluzkę i ona jest troszeczkę taka cieniutka, to jest z kolekcji letniej. E, ma tutaj, wykończona jest takim e, ciemno-srebrnym łańcuszkiem. Jest taka przedłużana, ma długi tył. Jest taka dosyć przezroczysta, z tyłu jest czarna. Fajny ma ten print, chyba, nie wiem, wydaje mi się, że ta M-ka może być na mnie za duża, ale jeśli będzie dobra, to, to sobie ją będę nosić, a jeśli nie, to oddam po prostu mamie. E, kolejnym, e, kolejne prezenty dostaliśmy od sklepu Empik. E, wszystko było zapakowane w takiej pięknej reklamóweczce. No jak widać, to nie wygląda jak reklamówka, ale już Wam pokazuję, to jest świetny gadżet. Jest taki e, diamencik i jak to rozsuniemy, Robi nam się taka fajna torba. Także moim zdaniem no po prostu to jest superowy pomysł, żeby robić coś takiego. Bardzo praktyczny do torebki jak znalazł. I tutaj mam trzy książki. Pierwsza jest to książka Kocham Nowy Jork. Na pewno z chęcią przeczytam. Kolejna to jest Wyższe sfery życie Grace Kelly. No i następna e, Gwiazdy sceny Depeche Mode. Także tak. Już Wam mówię, co tu jeszcze znalazłam. Dostałam również dwie płyty Best of Beethoven e, i płytę Patrycji Markowskiej, jak również e, film na D V D Panaceum. Wydaje mi się, że może być dosyć fajny, więc chętnie go obejrzę. Co tutaj dalej? Mam jeszcze jedną siatkę. Zostały tutaj jakieś dosłownie resztki. Yy, już wam pokazuję. Kieliszki do szampana z yy, punktem musującym. Można się poczuć jak miłość na bogato. <laughs> Tutaj mamy jakieś broszury dotyczące Szwajcarii. E, taki znaczek od Empika. I jakieś tam pierdółki. E, także tak, to by było na tyle z tych naszych prezentów, które dostaliśmy e, na śniadaniu blogerów. Naprawdę było bardzo fajnie i bardzo również się cieszę z takich prezentów, e, najbardziej chyba kosmetycznych, ponieważ jak wiecie, uwielbiam kosmetyki, więc bardzo chętnie sobie przetestuję. E, także dajcie znać, czy Wam się podobało, może używaliście coś z tych produktów. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!